Witam Państwa na konferencji prasowej przed startem drużyny Comarch Cracovii w sezonie 2023-2024. Są z nami pan trener Rudolf Rohacek, napastnik Radosław Sawicki
Dzień dobry.
Dzień dobry.
oraz myślę, że możemy powiedzieć oficjalnie już nowy kapitan drużyny Aleš Ježek. Panowie, na początku bym prosił o kilka słów na temat sytuacji w drużynie, opinii i prognoz na ten nowy sezon. Bardzo proszę, panie trenerze.
No ja krótko, bo <laughs> na pewno dziennikarze będą zadawać pytania. My jsme po okresie przygotowawczym. Wiadomo, że skład zespołu się zmienił. Tak samo, jeżeli możemy gadać ogólnie o lidze, dużo zespołów się zmieniło. Także no myślę, że to będzie taka, než zobaczymy, jak który zespół na jakim poziomie gra, że to chwilę będzie trwać. My sme zrealizowali we 100% wszystko, co sme si życzyli. Także uważam, wiadomo, że jest nowy zespół, także jest potrzebny czas do zgrania, ale te wyniki są coraz lepsze. Chcieliśmy się przygotować jak najlepiej do pierwszego meczu, ale wiadomo, że ja mogę powiedzieć, że się nam udało przygotować, ale to zweryfikuje ten pierwszy mecz. Także ja myślę, że jsme przygotowani, ale w piątek 18:30 się rozpocznie nowy sezon, a zobaczymy, jak to wygląda w praksy.
Dziękuję bardzo. Aleš, bardzo proszę.
No, mamy za sobą bardzo ciężkie przygotowania i już się nie możemy doczekać pierwszego meczu sezonu i mam nadzieję, że będzie zwycięstwo po takich ciężkich przygotowaniach i jak powiedział trener, wygląda to coraz lepiej. Mamy nową, młodą drużynę, ale widać, że jest coraz lepiej jak na treningu, tak na meczach.
Dziękuję. Radek, dodasz jeszcze coś?
No chyba nic do dodania nie mam.
Dobrze. W takim razie zachęcam do zadawania pytań.
Pan tu powiedział, ale no na pewno kibice są ciekawi właśnie nowa drużyna, nowy sezon. No, jak pan prognozuje, o co wy będziecie walczyć w tym sezonie?
Tak jak jsem powiedział, my jsme zrobili wszystko, aby jsme byli przygotowani na pierwszy mecz. Ja tu nie będę opowiadać, co my chcemy osiągnąć. My chcemy po prostu zagrać ten pierwszy mecz. Oczywiście wszyscy chcą wygrać, nie będziemy tu gadać, że nie chcemy wygrać. Chcemy ten mecz wygrać, a przygotujemy się na następny mecz.
To jest plan. Już jsem powiedział, że dużo w polskich klubach się zmieniło, także zobaczymy w ogóle, jak to będzie wyglądać, także jakieś dalekosiężne cele, a prognozy, co będzie, jak będzie. To naprawdę nas nie interesuje, ale interesuje nas piątek.
Panie trenerze, to ja zapytam o ten sezon i inne drużyny, bo to nie jest tak, że pan się na tym hokeju nie zna. Pan tą polską ligę zna na wylot. Te wszystkie drużyny, wiele transferów było między klubami, więc tak naprawdę nawet jak się pan nie interesuje, to na pewno ma pan w głowie, kto według pana jest takim najmocniejszym przeciwnikiem, kto przed sezonem, bo wiadomo, że sezon wszystko pokaże, ale przed sezonem jakby tak na papierze patrzeć, to kto jest najmocniejszy w lidze, kto z kim będzie najtrudniej rywalizować, jak pan to ocenia?
No teoretycznie, když to zabierzemy <laughs> czysto teoretycznie, no to wiadomo, Katowice powinni wszystko wygrać.
Na papierze.
Oświęcim powinien wszystko wygrać. Tychy powinien wszystko wygrać. Jastrzębie powinno wszystko wygrać. Pojawił się Nowy Targ, który celuje do strefy medalowej, a tak dalej, a tak dalej. Także to są wszystko zespoły, które po prostu w tamtym sezonie coś osiągnęli, a jeszcze się wzmocnili. Także jak się gada, no oni muszą. No. My chcemy iść mecz po meczu.
Panie trenerze, po raz pierwszy od, nie wiem, iluś tam kilkunastu lat, nawet odkąd pan tu pracuje, Cracovia w ogóle nie jest wymieniana w takim gronie faworytów. Widać, że no, co by nie mówić personalnie, jest to drużyna inna, nie wiem czy słabsza, ale jeśli patrzy się na nazwiska, to tak. Jak pan, zawsze byliście wymieniani w gronie ścisłych faworytów, teraz nie. Czy to będzie miało jakiś wpływ na to i skąd się wzięła taka decyzja, żeby aż tak totalną rewolucję w drużynie zrobić?
Nie wiem, no, rewolucja. Ci eksperci, co gadają, no to jest, mają prawo, święte prawo do tego gadać, kto jest mocny, kto słaby, kto by miał wygrać, a tak dalej, to jest ich prawo. To jest tak, że jeżeli my sme w tej poprzedniej sezonie, když się nie chcę do tego wracać, bo to jest bez sensu, nie osiągnęli, co sme mieli osiągnąć, no to doszło do zmiany zawodników, bo ci zawodnicy nam niczego nie gwarantowali. No to się zmieniło, niektórzy odeszli, niektórzy skończyli, niektórzy odeszli, niektórzy nie chcieli tu dalej grać. No to sme im dali wszystkim wolną ręką, ać możą iść grać tam, gdzie chcą. Bo po co tu mają grać, když nie chcą grać w Krakowie. Także sme to zmienili, mamy nowy zespół, a jdeme do nowej sezonu. A kde my będziemy, no to pokaże pierwsza runda, druga runda, to chce czas.
Trenerze, mówi pan, że coraz lepsze wyniki. No w tych sparingach jeden wygrany mecz, nie martwi to pana? Czy nie przejmuje się pan za bardzo tymi wynikami?
No mnie to w ogóle nie martwi. No, sparingi są od tego, abyśmy tam próbowali, co nam nie idzie, a tak dalej, a tak dalej. Graliśmy, da się powiedzieć, z topowyma drużynama słowackiej ekstraklasy. Dużo sme się nauczyli od nich, bardzo mocne zespoły w ogóle. Uważam, że budżetowo żadny polski zespół nie może dorównać ani Michalowcom, ani Popradu. To są po prostu inne budżety, także a my sme zagrali, ja uważam, dobre mecze. To, że się przegrywało, to jest naturalne. Jest potrzebny czas na zgranie. Ten czas, miejmy nadzieję, że gra pod nas, dla nas.
Trenerze, to ja mam pytanie o przepisy, bo znowu się tam zmiana pojawiła dotycząca liczby Polaków, liczby młodzieżowców. Jak trener ocenia, czy to jest w dobrą stronę wszystko idzie, jeśli chodzi o takie regulacje, jeśli chodzi o polską ligę?
No, to jest wszystko, jeżeli by byli, no inaczej, jeżeli by była młodzieżowa hokej liga, która by produkowała dobrych hokeistów, polskich, gadamy o polskich, to dlaczego by nie miało grać 15 Polaków? Ja z tym nie mam żadny problem. Ale jeżeli nie mamy ligę juniorską, to co mają produkować? Není ani liga juniora młodszego, tam były jakieś turnieje. No z czego oni mają być dobrzy ci zawodnicy? Nie ma zawodników dobrych. Gadam tu cały czas, jedyna szansa, kto ma trochę talentu, a chce się rozwijać, musi, jak ma 15 lat życia, i próbować grać za granicę. To jest tylko tak to jest. Brutalne, ale prawdziwe.
Tutaj może chwilę dam odpocząć trenerowi, zapytam zawodników.
No, dziękuję.
Panowie, to też jest dla was mimo wszystko nowa sytuacja, ponieważ gro kadry odeszło i czy dla was ma to jakieś znaczenie, że wokół was teraz znajdą się mimo wszystko nowi koledzy? I też w ramach uzupełnienia bardzo bym was prosił, jakie są wasze oczekiwania przed nadchodzącym sezonem, co chcecie osiągnąć i zarówno drużynowo, jak i indywidualnie.
No to może zacznę od tego, że no tak jak trener powiedział, oczekiwania są takie, żeby wyjść na każdy następny mecz i dać siebie wszystko. Będziemy starać się wygrywać, ale nie wiemy, jak to będzie. Jeśli chodzi o nowych zawodników w drużynie, no to no jest inaczej, wiadomo, ale tak naprawdę co roku gdzieś nie jeden z nas zmieniał drużynę albo ktoś dochodził i wcale nas to nie dziwi. To jest wielka hokejowa rodzina i dogadujemy się dobrze w szatni.
Tak jest, tak jak sobie powiedział, no taki jest hokej, no. Chłopaki przychodzą, chłopaki odchodzą, nie? No a mamy więcej teraz młodszych, ale jak widać na treningach, tak i w meczach, to się starają być na co dzień lepszymi.
Panowie, to ja zapytam o waszego kolegę w bramce, bo to jest zawsze tak, że mówi się, że w hokeju bramkarz to jest nawet 50%, a nawet więcej czasami. Ja wiem, że trochę wam pewnie niezręcznie coś powiedzieć złego, ale może coś dobrego powiecie o nowym bramkarzu drużyny. Jak go oceniacie? No bo na treningach strzelacie mu, prawda? Trudno go pokonać, jak to wygląda?
Pierwszy.
Proszę.
No,
No, uważam, że no, bardzo dużo będzie od niego zależało. Mamy troszkę inny skład, na pewno więcej tych strzałów będzie przyjmował, ale i na treningach, i na meczach wyglądał bardzo dobrze i mamy nadzieję, że taką formę będzie trzymał.
ja powiem to samo, ty dobrze wygląda jak na treningach, tak na meczach. Wczoraj z Popradem bardzo dobrze bronił, tam miał tyle strzał, że nie wiem. A też na co dzień widzę, że jak na siebie pracuje, ogląda filmiki z bramkarzami a tak, a myślę, że pójdę tylko do przodu.
Trenerze, to ja jeszcze pytanie mam o transfery, bo okienko tradycyjnie się zamyka tak jak się zamyka, ale tam wprowadzili takie regulacje, że można zrobić tylko maksymalnie chyba 3 transfery w grudniu i 2 w styczniu. Jak ta zmiana? Czy to w dobrą stronę idzie? No i czy tak naprawdę po tym pierwszym okresie, po tych dwóch rundach trener będzie chciał tradycyjnie wzmocnić ewentualnie drużynę?
No, zobaczymy, to już daleko wyprzedzamy. Trudno mi powiedzieć, co będzie. Ja bych był najzadowolniejszy, gdybych ten zespół nie musiał zmienić, a graliśmy od początku do końca w takim składzie. Ale mówię, moja strategia jest taka, nie wyprzedzać do przodu piątek. Piątek, piątek. To jest dla nas najważniejsze. A czas pokaże, co jest trzeba zrealizować. Zmienić, nie zmienić, poprawić.